Był gwiazdą M jak miłość. To dziś robi Steffen Möller. Steffen Möller zasłynął swoim występem w kultowym serialu M jak miłość. Niemal od samego początku stał się ulubieńcem publiczności, która pokochała jego postać za poczucie humoru i troskliwość wobec serialowej Małgosi. Co obecnie dzieje się u aktora? Kropka. Steffen Möller był gwiazdą serialu M jak miłość. Każdy fan serialu M jak miłość doskonale pamięta postać sympatycznego Niemca, który był związany z bohaterką odgrywaną przez Joannę Koroniewską. Steffen Möller niemal natychmiast zyskał sympatię telewidzów swoim pozytywnym usposobieniem i charyzmą. Oprócz kultowego serialu telewizji polskiej mogliśmy oglądać go również w popularnym programie Europa da się lubić. Gwiazdor początkowo przyjechał do Polski tylko i wyłącznie na kurs języka polskiego. Nie spodziewał się jednak, że lekcje w Krakowie staną się dla niego przepustką do wielkiej kariery w telewizji polskiej. To rzeczywiście był ewenement. Ja studiowałem wtedy na uniwersytecie w Berlinie i pewnego dnia widziałem ulotkę przy stołówce, że kurs języka polskiego w Krakowie, dwa tygodnie, sześćset marek. I myślałem sobie, Kraków, tam w życiu jeszcze nie byłem, jedźmy do Rosji. Potem się okazało, że to chyba Polska. Co Steffen Möller robił po występie w M jak miłość? Chociaż program Europa da się lubić i serial M jak miłość przyniosły gwiazdorowi niemałą popularność, nie udało M się zbyt długo zagościć w polskim show biznesie. Niespodziewanie sympatyczny Niemiec całkiem zniknął z mediów, a to bardzo zmartwiło jego wiernych fanów. Podczas pandemii koronawirusa, Rewia postanowiła skontaktować się z aktorem i dowiedzieć się, jak wiele zmieniło się w jego życiu prywatnym zawodowym. Okazało się, że z powodu panujących wówczas obostrzeń coraz rzadziej pojawia się na scenie i musiał odwołać sporą liczbę koncertów. Szybko jednak okazało się, że brak propozycji zawodowych to nie jedyny problem, z jakim zmaga się Steffen Möller. Na jaw wyszło kilka przykrych informacji, które zmusiły Niemca do powrotu do ojczyzny.
Steffen Möller musiał pilnie wracać do Niemiec. Jak udało się ustalić magazynowi Rewia, Steffen Möller wrócił do ojczyzny z powodu złego stanu zdrowia swojej ukochanej mamy. Aktor musi zaopiekować się kobietą i z tego powodu zamieszkał w Berlinie. Nie zamierza jednak sprzedawać swojego mieszkania i całkowicie zrywać kontaktu z Polską. Nie sprzedał warszawskiego mieszkania, które ma niedaleko dworca centralnego. Jeśli jego sytuacja się unormuje i mama lepiej się poczuje, to przyjedzie, czytamy słowa informatora Rewii. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gwiazdor wydał swoją książkę pod tytułem Weronika, twój mąż tu jest, w której zajmuje się zagadnieniem międzynarodowych par i ich problemów. Wiadomo również, że wznowił swoją działalność w Niemczech. Na swoim social mediach przyznał, że nie przepada za stolicą naszych zachodnich sąsiadów, jednak mimo to nie zamierza powracać do Polski, bo dobrze odnajduje się w Niemczech.